W telewizji w Polsce wyjątkowy gość, choć to my jesteśmy w gościnie u Jessiki Aro w Helsinkach, autorki popularnej książki w ponad 15 krajach, Trolle Putina, wydanej kilka lat temu. Również w naszym kraju spotkała się ona z dużym zainteresowaniem, a odsłaniała kulisy manipulacji rosyjskich farm trolli. Opisała w niej swoje śledztwo, a także nieprzyjemności, jakie ją spotkały po podjęciu właśnie tego śledztwa. 3 dni temu miała miejsce w tej sali premiera jej nowej książki o światowej wojnie Putina, o niemilitarnych atakach Rosji na różne państwa w ostatnich latach. Książka na pewno ukaże się w 5 krajach. Mamy nadzieję, że również w Polsce, tym bardziej, że główna część publikacji dotyczy naszego kraju i katastrofy smoleńskiej. Jesteśmy tu wspólnie z Grzegorzem Januszką, Ewą Kochanowską i Mateuszem Kochanowskim, bliskimi Natalii Januszko oraz Janusza Kochanowskiego, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej. W czasie premiery mieliśmy możliwość podsumować to, co wydarzyło się wokół tragedii smoleńskiej w minionych 14 latach. I Jessico, przede wszystkim dziękujemy Ci za zaufanie, za zaproszenie i możliwość opowiedzenia o katastrofie smoleńskiej międzynarodowej opinii publicznej. Powiedz na początku, kiedy doszłaś do wniosku, że Putin już prowadzi swoją wojnę światową?
As I've been looking into Russia's use of information psychological warfare, I very quickly come to the conclusion that it is extremely international.
Kiedy zaczęłam interesować się tym, jak Rosja prowadzi informacyjną wojnę psychologiczną, bardzo szybko doszłam do wniosku, że jest to kwestia o szerokim zasięgu międzynarodowym.
Already the very first pieces of information that I got as early as 2015 from the Russian troll factory not far from Finland were that they were working around the clock.
Wskazywały na to już pierwsze informacje, jakie otrzymałam w 2015 roku z rosyjskiej fabryki trolli niedaleko Finlandii. Pracowano tam całą dobę, poszukiwano nowych pracowników także na nocne, 12-godzinne zmiany.
They were looking for new employees to work also in night shifts during 12-hour shifts.
Oznaczało to, że ci ludzie kierowali swoje operacje również do innych stref czasowych.
So that must have meant that they were also targeting operations to other time zones.
Na własne oczy widziałam, jak do tej fabryki trolli werbowano setki ludzi. O 9 rano i 9 wieczorem zawsze następowała zmiana załogi.
And I watched with my own eyes how tens or even hundreds of people went to work to this troll factory, 9 in the morning and 9 in the evening.
Dało mi też wiele do myślenia, że szukano ludzi znających język angielski. Do czego potrzebujesz angielskiego w rosyjskim biurze?
There was always a change of shift.
Było jasne, że zależy im na dotarciu do międzynarodowej opinii publicznej.
So already then I realized, oh, and of course, because they were looking for people who English language. Why would you need English language in a Russian office that was promoting news, as they said, as well as producing material online, unless you were targeting international audience?
Później dowiedzieliśmy się, że ich celem byli na przykład obywatele Stanów Zjednoczonych, którzy mieli być nakłaniani do głosowania na Donalda Trumpa, który mógł zostać wybrany kolejnym prezydentem USA w 2016 roku. Zdałam sobie też sprawę, że rosyjskie trolle atakują Finlandię.
And later we learned that they had been targeting, for example, United States citizens in order to turn them into voters of Donald Trump, who was Kremlin's pick for US next president already back in 2016.
Kiedy przyglądałam się ich działaniom w międzynarodowej przestrzeni informacyjnej, zrozumiałam, że za pośrednictwem internetu byli w stanie zaatakować w zasadzie wszędzie. Korzystali ze zdjęć, filmów czy memów, nie tylko z artykułów, komentarzy czy blogów.
So this was one of the first findings, and also because I realized that Russian trolls were attacking Finland too.
Obrazy mają bowiem charakter międzynarodowy.
When I was looking at their attacks in the international information space, I understood that through internet they were able to attack basically everywhere, and through the use of pictures, videos, and memes, not only with the use of language or texts or comments or blogs, but also imagery is international.
Zrozumiałam, jak szeroki jest charakter rosyjskich działań w zakresie wojny informacyjnej. Z każdą informacją obraz stawał się pełniejszy. Około 2016 roku widziałam już tyle działań rosyjskich trolli, że nie sposób było o tym pomyśleć inaczej, niż że Kreml toczy już międzynarodową wojnę. Kiedy przeczytałam o stosowaniu przez Rosję w różnych krajach tak zwanych technik hybrydowych, na przykład naruszania przestrzeni powietrznej Finlandii czy prowadzenia wojny pod fałszywą flagą przeciwko Ukrainie, zaczęłam umieszczać te zdarzenia na mapie.
And that's how I started to realize the international character of the Russian information warfare activities. And piece by piece, the picture has become fuller.
Najpierw europejskiej, a później globalnej.
It's difficult to say any specific time, but I would say that around 2016, there had been already so many operations that the Russian trolls had been involved in, that it was impossible to think anything else that the Kremlin has an international ongoing war.
Zauważyłam, że dzieje się to niemal wszędzie. Obawiam się, że nie wystarczyłoby mi życia na dokumentowanie wszystkich punktów zapalnych rosyjskiej wojny światowej.
Dlaczego katastrofa smoleńska stała się dla ciebie tak ważna? Jak postrzegałaś ją w 2010 roku, a jak patrzysz na nią dziś?
It's a disgrace for myself to say, but back in 2010, I didn't pay too much attention to it because there seemed not to be anything too fishy in it.
Wstyd to powiedzieć, ale w 2010 roku nie zwracałam na to zbytniej uwagi. Wydawało mi się, że nie ma tu nic podejrzanego, że to był wypadek.
It seemed like an accident, and I was even back then a foreign affairs reporter, and I was very dependent on the international news wires and dependent on Russian propaganda being spread about it.
Byłam wtedy reporterem zajmującym się tematyką międzynarodową i w dużym stopniu opierałam się na międzynarodowych serwisach informacyjnych, a więc również na rozpowszechnianej na ten temat rosyjskiej propagandzie.
And that's how I formed my first perception.
Tak kształtowały się moje pierwsze spostrzeżenia.
I believed in lies.
Wierzyłam w kłamstwa.
But it changed in 2016 when I met Polish journalist Michał Rachoń, who in 2017, a year later, told me that there is more to the story than is being conveyed by the international news wires.
Zmieniło się to w 2016 roku, kiedy spotkałam polskiego dziennikarza Michała Rachonia. Od niego dowiedziałam się, że w tej historii jest dużo więcej niż przekazują międzynarodowe kanały informacyjne.
And when he went into the details, I was horrified.
Kiedy poznawałam szczegóły, byłam przerażona.
And the journalist part of me was just
Dziennikarska część mnie po prostu zawiodła. Powinnam była lepiej zgłębić tę sprawę.
disappointed and sad, because I felt that I should have known better.
Kiedy zaczęłam to robić, okazało się, że nie trzeba nawet wgryzać się zbyt głęboko, by dostrzec dowody masowej zbrodni.
And when I started to look into it, you don't even have to scratch very far from the surface when you just find evidence of massive crime.
Co Finowie wiedzą o naszej narodowej tragedii? Czy są w stanie odróżnić fake newsy od prawdy?
They know pretty much what has been conveyed by the press and the international news agencies, and what has been reported about, for example, the 2022 latest ENK report of the latest investigation that was reported in a really small size in Finnish press, so they don't <laughs> know much.
Wiedzą sporo, ale tylko na podstawie doniesień międzynarodowej prasy sprzed lat. Jeśli chodzi o późniejsze ustalenia, na przykład ostatni raport Polskiej Komisji, fińskie media mówiły o nim naprawdę niewiele. Finowie do tej pory, dopóki nie ukazała się moja książka, mieli więc ograniczoną wiedzę.
Ty się wgryzłaś w tę sprawę, właściwie można powiedzieć, że wgryzałaś przez kilka lat, rozmawiałaś z wieloma osobami, przeczytałaś mnóstwo artykułów prasowych, książek, oficjalnych raportów. Co cię najbardziej zszokowało? Który wątek tej sprawy?
All of it. It's terrible, and I have to take trauma therapy to be even able to look into it and tell about it.
Każdy wątek. To straszne, ale musiałam przejść terapię, żeby móc bliżej przyjrzeć się tej sprawie i o niej opowiedzieć.
And it took me years and years of reflecting with myself whether I am courageous enough to speak about it myself.
Wiele lat zajęło mi zastanawianie się, czy mam dość odwagi, aby o tym mówić.
But it continued to bother me because I have this urge as a journalist to tell stories, and this is one of the biggest stories in Europe's recent history, and which still is currently impacting our policies and impacting our realities and impacting the security community of Europe.
Nie dawało mi to spokoju, bo jako dziennikarka mam potrzebę przekazywania ważnych historii, a to jest jedna z najważniejszych historii, która nadal wpływa na naszą politykę, na naszą rzeczywistość, na nasze wspólnotowe bezpieczeństwo. To jedna z najważniejszych historii we współczesnej Europie. Nie ma większej sprawy od tej.
And it's one of the biggest stories in Europe.
Zaczęłam się nią interesować w 2017 roku od przeczytania wszystkich materiałów, jakie udało mi się wówczas znaleźć w języku angielskim, między innymi na stronie Smoleńsk Crash EU.
I cannot find a bigger story. So I started to look into it in 2017.
To szokujące, że szybko uwierzyliśmy w rosyjską wersję.
I started with reading all the materials that I could find in English back then, and I continued to follow it from the site smolenskcrash.eu.
A gdzie kwestia zaniedbań polskich urzędników, którzy nie zabezpieczyli odpowiednio lotu i nie zbadali lotniska docelowego?
And one of the shocking things were having first believed in the Russian version.
I przede wszystkim, co ze wszystkimi dowodami bezpośrednio wskazującymi na winę Rosjan?
A nie boisz się, że stawiając takie tezy, jakie stawiasz w swojej nowej książce, nie wiem, narazisz się na ostracyzm w środowisku, u siebie w kraju, ale też w oczach międzynarodowej opinii publicznej, że może będzie trudniej wydać kolejne książki, że zostaniesz nazwana skrajnie prawicową dziennikarką, choć wiele twoich poglądów jest przecież lewicowych, albo że ktoś cię okrzyknie propagandystką Prawa i Sprawiedliwości.
Yes, I have been very afraid of that, and I'm still anxious to
Owszem, bardzo się tego bałam.
know that this will be partly the reality and that I can never go back to where I was originally before this book.
Myślę też, że będzie to już część mojej rzeczywistości i nigdy nie wrócę do miejsca, w którym byłam przed napisaniem tej książki.
However, telling these stories is much more important than some people calling me names.
Jednak opowiedzenie prawdy o tej sprawie jest o wiele ważniejsze od tego, że ktoś mnie będzie wyzywał. Wszystko to, co można udowodnić, na co już mamy tak wiele dowodów, mogę opowiedzieć z pełną odpowiedzialnością.
All the things that can be proven and are proven and of which we have already so much evidence, I can tell them with all honesty, all innocence, and only with the urge to let people know what is happening in the society and also what is happening in the European community.
Chcę, aby ludzie wiedzieli, co naprawdę dzieje się w społeczeństwie, w europejskiej wspólnocie. Akceptuję wszystkie tego konsekwencje, nawet te najgorsze.
A co chciałabyś powiedzieć tym wszystkim w Polsce, którzy na hasło Smoleńsk odwracają głowę, którzy nie chcą krytycznie spojrzeć na tę polsko-rosyjską współpracę przed 14 laty i za wszelką cenę nie chcą dostrzec bijących po oczach de facto dowodów, że Rosjanie maczali palce w tej sprawie?
This is a difficult question because I feel that they have the right to do that.
To trudne pytanie, bo uważam, że mają oni do tego prawo.
It's not my work as a journalist or nonfiction author to try and turn anyone's head.
Nie jest moim zadaniem jako dziennikarki czy autorki literatury faktu zmienianie czyjegoś sposobu myślenia.
If someone has decided so, so be it.
Jeśli ktoś wie swoje, trudno, niech tak pozostanie.
We have other similar issues everywhere where people just decide to not to believe in what is true.
Wszędzie mamy podobne problemy. Ludzie czasem po prostu nie chcą wierzyć w coś, co jest prawdą. Nie do każdego odbiorcy dotrę.
But I feel that they are not my audience.
Niektórzy pozostaną przy swoich źródłach informacji.
They have their own sources of information. And
Okej, to opowiedz, jakie inne operacje rosyjskich służb opisujesz w swojej książce, no i co sprawiło, że wybrałaś właśnie je, by udowodnić, że Putin już zaczął swoją wojnę.
one of the very exotic ones and dangerous ones in my new book is the case of West Africa and Ghana and Russian troll factory operations in which they exploited local youth who had no idea who they're working for, who were led to believe that they were only promoting black identity and strengthening black consciousness within the African American populations using social media, when in fact they were promoting really divisive and fueling violent themes within US audiences.
Jednym z najbardziej egzotycznych wątków w mojej nowej książce jest przypadek Afryki Zachodniej, a konkretnie Ghany. W tamtejszych rosyjskich fabrykach trolli wykorzystywano miejscową młodzież, która nie miała pojęcia, dla kogo pracuje. Wmawiano jej, że jedynie promuje czarną tożsamość i korzystając z mediów społecznościowych, wzmacnia świadomość czarnych w populacjach afroamerykańskich. A w rzeczywistości ci ludzie promowali tematy dzielące amerykańskich odbiorców i podsycające internetową przemoc. Piszę też o prowadzeniu rosyjskiej wojny informacyjnej w oparciu o wypowiedzi najwyższych rangą rosyjskich urzędników wojskowych na temat wojny hybrydowej.
So conducting Russian information warfare based on the very teachings of the highest ranking Russian military officials concerning hybrid warfare.
W Afryce rosną wpływy rosyjskiej armii, która zajmuje miejsce zachodnich sił bezpieczeństwa.
So, and of course, in Africa, there are also
Najwyżsi oficerowie rosyjskiego wywiadu odwiedzają Afrykę, promując usługi rosyjskich żołnierzy.
growing influence of the Russian military, which is actually taking place of the Western security troops, and even the highest Russian intelligence officers are visiting Africa, promoting Russian soldier services.
Jesteśmy zatem świadkami tego, że Rosja nie tylko zbroi kraje afrykańskie, ale też zwiększa swoje wpływy i jednocześnie nastawia afrykańskie społeczeństwa coraz bardziej nienawistnie wobec państw zachodnich.
Also, I looked into how the Patriarch Kirill of Moscow is used to promote and support Russian armed forces genocide against Ukraine, and how he has been promoting genocidal policies at least for over 10 years within Russia and within Ukraine.
Przyjrzałam się także, w jaki sposób patriarcha moskiewski Cyryl jest wykorzystywany do wspierania ludobójstwa popełnianego przez rosyjskie wojska na Ukrainie, jak promuje tę ludobójczą politykę już od co najmniej 10 lat, zarówno w Rosji, jak i na Ukrainie.
And he has been closely connected to the Silovik and intelligence and military clique that is ruling Russia at the moment.
To człowiek ściśle powiązany z rządzącymi Rosją siłowikami, wywodzącymi się z tajnych służb i wojska.
And Ukraine has actually started actions against him and
To niezwykle ważna kwestia dla Ukraińców, bo tamtejszy kościół prawosławny jest częścią rosyjskiej machiny zbrojnej.
is accusing him of supporting genocide.
Nie miałaś trochę dosyć tematu Rosji po pierwszej książce? Mocno nadepnęłaś na ten odcisk władcy Kremla, spotkało cię bardzo dużo nieprzyjemności z tego powodu, a jednak poszłaś jeszcze dalej, można powiedzieć dużo dalej.
No, I'm very interested in investigating Russia.
Nie, jestem bardzo zainteresowana tematyką rosyjską.
I have been interested in it ever since I was a child, because my grandmothers told me stories how they had been protecting Finland against the Russian aggression, and I understood that it's a genuine threat.
Poświęcałam jej uwagę od dziecka. Moje babcie opowiadały mi, jak ich pokolenie broniło Finlandii przed rosyjską agresją. Szybko zrozumiałam, że to jest realne zagrożenie i dziś.
I've lived there, I studied there, I worked there as a journalist, and
Mieszkałam tam, studiowałam tam, pracowałam tam jako dziennikarz. Tak, to moje powołanie.
yeah, it's a calling for me. I love my work investigating Russia.
Uwielbiam zajmować się tematyką rosyjską.
Mhm. Jak powiedziałem na początku, książka ukaże się co najmniej w 5 krajach. Polski jeszcze na tej liście nie ma. Dlaczego? Przecież polscy wydawcy powinni się bić o twoją książkę.
Oh, thank you so much.
Bardzo ci dziękuję, to bardzo miłe.
That's very, very kind.
Miejmy nadzieję, że moja książka wkrótce pojawi się także w polskich księgarniach.
Let's hope it will be soon in the Polish bookstores too.
Nie wiem, dlaczego tym razem jest trudniej.
But I don't know why. I don't know why.
Być może wkrótce uda się podpisać z kimś umowę.
Maybe there will be a contract soon.
Miejmy nadzieję.
Let's hope so.
Ale prowadzisz jakieś rozmowy? Są na to widoki?
Jest jeden.
There is one.
Okej. W takim razie czekamy z niecierpliwością. Mamy nadzieję, że się uda i raz jeszcze dziękuję w imieniu swoim, naszych widzów za zainteresowanie tym tematem i opowiadanie światu prawdy o naszej największej narodowej tragedii po II wojnie światowej.
No, thank you for telling the story and investigating it.
Nie, to ja ci dziękuję za śledzenie tej sprawy i opowiadanie o niej.
Thank you.
Thank you. Thank you, Jessica.
<laughs> Thanks.